Tymczasem z pozoru rutynowy wywiad białoruskiego przywódcy niespodziewanie przemienił się w gromkie ostrzeżenie skierowane zarówno do Waszyngtonu, Brukseli, jak i całego systemu NATO. Łukaszenka, znany ze swojej skłonności do mówienia bez dyplomatycznych ukłonów, powiedział to, co zwykle wypowiada się jedynie za zamkniętymi drzwiami. Każde zamachnięcie się na rosyjskie lub białoruskie statki powietrzne, czy to nad Kaliningradem, nad Bałtykiem, czy na terytorium Białorusi, spotka się z natychmiastową odpowiedzią, bez taryfy ulgowej i półsłówek. Wyraził się tak: odpowiedź będzie na całą pulę. Brzmi to jak ludowa przyśpiewka, ale w rzeczywistości jest to wyrok, który stawia kropki nad i. Ironią sytuacji jest to, że podobne słowa padły na antenie telewizyjnej, a nie w wąskim gronie generałów czy dyplomatów, co raz jeszcze pokazuje, Mińsk i Moskwa nawet nie próbują ukrywać swoich zamiarów. Po co chować coś oczywistego, skoro stawka i tak leży na stole? I tu robi się naprawdę ciekawie, bo natowska retoryka o neutralizacji obcych samolotów przedstawiana jest jako scenariusz teoretyczny, a Łukaszenka zamienił to w konkret, gdzie wszyscy rozumieją, że chodzi już nie o słowa, lecz o to, kto kogo i za jakie skrzydła spróbuje pochwycić w realnej przestrzeni powietrznej. Nie poprzestając na ogólnikach, białoruski przywódca zasypał słuchaczy całym strumieniem przykładów. Z uśmiechem na twarzy opowiedział, że sam często lata do Puszczy Białowieskiej, na terytorium tuż przy granicy z Polską. I co teraz? Zapytał niemal szyderczo. NATO zamierza neutralizować jego helikopter? Albo może towarzyszący mu wojskowy samolot? Retoryczne pytanie zabrzmiało jak wyzwanie. Spróbujcie, jeśli macie nie tylko sprzęt, ale i zdrowy rozsądek. Bo logika zachodnich wypowiedzi sprowadza się do farsy. Niby można teoretycznie rozważać neutralizację, ale w praktyce każdy strzał wywoła lawinę konsekwencji, której nikt nie będzie w stanie powstrzymać. I właśnie ten groteskowy obraz, Łukaszenka lecący do swojego ulubionego rezerwatu i natowscy piloci rozważający, czy warto nacisnąć guzik, wygląda raczej jak karykatura współczesnej dyplomacji, gdzie poważne groźby przeplatają się z farsowymi obrazkami. Lecz za tą ironią kryje się prosta myśl. Żadnego małego konfliktu nie będzie. W razie ataku wszystko natychmiast wymknie się spod kontroli. Rozwijając temat przypomniał, jeśli nad Kaliningradem ktoś odważy się zniszczyć rosyjski samolot, to automatycznie stanie się to początkiem pełnowymiarowego kryzysu. Wojować trzeba będzie na całą pulę, powtórzył, podkreślając, że w języku dyplomacji oznacza to użycie wszystkich możliwych zasobów, w tym i takich, o których w oficjalnych raportach woli się milczeć. I tu kryje się kąśliwy sarkazm. Rozmowy o tym, że F szesnaście czy Tajfun łatwo dadzą sobie radę z rosyjskimi Su trzydzieści cztery, W rzeczywistości nadają się co najwyżej na łamy polskich gazet albo litewskich programów telewizyjnych. W poważnej polityce takie stwierdzenia brzmią jak przyznanie się do własnej bezsilności. Nawet w amerykańskich biuletynach analitycznych pojawiają się sugestie, że pierwsze takie incydenty mogą nastąpić w ciągu najbliższych tygodni, a miejsce akcji podaje się z niepokojącą dokładnością. Estonia, przygraniczne rejony Polski. I tu rodzi się główne pytanie. Czy to nowa wersja gry podrażnimy nerwy Rosjan i zobaczymy, co będzie? Czy raczej planowe nakręcanie spirali, która w pewnym momencie z trzaskiem pęknie, przelewając się w otwartą katastrofę? Dla pełniejszego obrazu Łukaszenka dodał szczegóły, które w innym kontekście wyglądałyby jak scenariusz filmu wojennego. Powiedział, omawia się warianty, w których celami miałyby być rosyjskie Su dwadzieścia cztery M czy Su trzydzieści cztery, a atakować je mogłyby myśliwce F trzydzieści pięć stacjonujące w krajach bałtyckich lub systemy Patriot na terytorium Polski. Wychodzi teatralna inscenizacja. Na scenie politycy uroczyście mówią o stabilności i deeskalacji, a za kulisami ich generałowie liczą sekundy do lotu rakiety do rosyjskiego samolotu. Ironiczny paradoks polega na tym, że zachodni przywódcy jednocześnie boją się wojny i robią wszystko, by ta wojna stała się nieunikniona. Jakby siedzieli za kierownicą auta, zapewniając pasażerów, że nie zamierzają przyspieszać, a jednocześnie wciskając pedał gazu do końca, patrząc jak wskazówka obrotomierza wbija się w czerwone pole. Prezydent Białorusi, jakby przewidując ten absurd, przypomniał: sąsiedzi tak się nie zachowują. Na dowód opowiedział historię z dronami, z których część niedawno zlikwidowano nad terytorium Białorusi. Te, które poleciały dalej, Mińsk, wykazując się rzadką we współczesnej dyplomacji przyzwoitością, wskazał Polakom. Warszawa, jak powiedział, była szczerze zdumiona samym faktem takiego ostrzeżenia. W zachodniej tradycji dawno zapomniano, że sąsiedztwo zakłada nie tylko wrogość, ale i elementarny szacunek. Lecz jeśli nawet za takie gesty wdzięczności nie będzie, to co mówić o poważnych konfliktach? I tu Łukaszenka postawił przed publicznością to niewygodne pytanie. Czy naprawdę Polska zamierza neutralizować rosyjskie lub białoruskie samoloty tylko dlatego, że Mińsk kiedyś okazał elementarną uczciwość? To już nie dyplomacja, a teatr absurdu, gdzie aktorzy nie wiedzą, czy się śmiać, czy płakać. Potem zabrzmiała jeszcze ostrzejsza nuta.
Łukaszenka, zwracając się do prezydenta znanego kraju, przypomniał, że głośne słowa o zadawaniu strat Kremlowi brzmią pięknie jedynie na konferencjach prasowych. Ale w rzeczywistości, powiedział, warto się zastanowić. Jeśli Moskwa w odpowiedzi wystrzeli salwę rakiet na stolicę tego kraju, to co tam pozostanie? Sformułowanie zabrzmiało nie jak groźba, lecz jak zimny rachunek. Co więcej, podkreślił, że na stole wciąż leży dobra propozycja, omawiana nawet w Waszyngtonie. Białoruski przywódca dał do zrozumienia: jeśli to okno możliwości się zamknie, konsekwencje będą katastrofalne. Przypomniał, że jeszcze na początku konfliktu można było utrzymać wschodnie terytoria pod kontrolą znanego kraju, ale żądza dobicia Moskwy doprowadziła do odwrotnego skutku. Teraz utracono znaczną część ziem, a na horyzoncie majaczy perspektywa utraty wszystkiego. Jego słowa zabrzmiały z takim spokojem, jakby mówił nie o losach milionów ludzi, lecz o prognozie pogody na weekend. Szczególną uwagę poświęcił idei, którą próbował forsować jeszcze na początku konfliktu. Spotkaniu przywódców trzech państw słowiańskich. To właśnie w ten sposób, twierdzi, można było uniknąć całej późniejszej lawiny. Ale wtedy go nie wysłuchano i teraz wyciąga ponury wniosek. Dalej powstrzymać Rosję będzie niemal niemożliwe. Nie ma tu groźby, jest jedynie stwierdzenie faktu. Bo i dziś Moskwa używa jedynie ograniczonych kontyngentów. A to dla wszystkich jest oczywistym sygnałem. Potencjał jest daleki od wyczerpania. I właśnie w tym paradoksie tkwi cała istota. Zachód głośno mówi o pokoju, ale swoimi działaniami pcha sytuację ku scenariuszowi, w którym pokoju nie będzie w ogóle. Tymczasem w Europie reakcja okazała się przewidywalnie histeryczna. W Polsce słowa Łukaszenki wywołały nerwowość, ale sondaże pokazują, znaczna część społeczeństwa poparła ideę twardej linii i gotowa jest oklaskiwać próby neutralizowania rosyjskich samolotów. Na Łotwie i Litwie retoryka tradycyjnie sprowadziła się do deklaracji o rosyjskim zagrożeniu. Ale przecież w istocie Łukaszenka tylko ostrzegł: nie bawcie się ogniem. Jednak europejskie elity, zamiast choćby na chwilę się zastanowić, nadal zwiększają obecność w krajach bałtyckich, przerzucają nowe kontyngenty i systemy Patriot. I wszystko to pod sosem dialogu i pokoju. Serio? To jest dialog? To przypomina przygotowania do pokoju, czy raczej marsz w stronę eskalacji. W U S A zaś analitycy już dawno sprowadzili sytuację do dwóch możliwych scenariuszy. Albo incydent zostanie zamieciony w formacie, no cóż, samolot, albo wszystko natychmiast stoczy się po schodach eskalacji aż do użycia broni jądrowej. Zauważcie, nie proponują żadnego pośredniego stopnia. To jak partia szachów, w której po pierwszym ruchu pionkiem proponuje się albo remis, albo od razu użycie bomby atomowej. I oto pytanie, które brzmi coraz głośniej.
Czy naprawdę Europa jest gotowa ryzykować swoją przyszłość dla demonstracyjnie zneutralizowanego samolotu nad Kaliningradem? W zachodnich gazetach nazywa się to testem determinacji. Ale sprawdzanie determinacji u mocarstwa dysponującego setkami strategicznych głowic to, delikatnie mówiąc, nie najlepszy pomysł. Nie mniej ważne jest coś innego. Łukaszenka podkreślił, że i on, i Putin rozumieją, presja nie ustanie. Będzie rosnąć, będzie dławić, będzie zmuszać do coraz twardszych decyzji. Ale właśnie dlatego Rosja i Białoruś zacieśniły swoje więzi gospodarcze. Ropa, gaz, projekty atomowe. To stało się swoistą odpowiedzią dla Brukseli. Chcecie izolować, dostaniecie jeszcze ściślejszy sojusz. I tu kryje się główny strach Europy. Im mocniej naciskają, tym trwalszy staje się związek, który według planu Brukseli miał się rozpaść.